Cisza. Zamarło wszystko w ciszę wsłuchane. Coś strasznego w pobliżu skrada. Poczucie strachu sieje nieznane. Wiatr tajemnice drzewom opowiada. Żaglami liści cichutko szeleści. Spełnia z naturą boskie wyroki. Daleko roznosi niedobre wieści. Przetłumionym echem grzmią gór stoki. Ludźmi pokryta pstrokata plaża. Matczynym gestem piaskami całuje. Na dziwną ciszę człowiek nie zważa. Słońce promieniami wszystkich raduje. Ocean szumem sielankę dopełnia. W górze mewy niespokojnie krzyczą. Powoli przeznaczenie swą rolę spełnia. Potężne moce swe muskuły ćwiczą. Ssak krwiożerczy ziemię pustoszy. Rzuca na szalę prawa przyrody. Aby zażyć najwięcej rozkoszy. Zatruwa powietrze, lasy i wody. Do nieba modły fałszywe płyną.